Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejną nyską kronikę filmową. Dziś powiemy o wielkim sprzątaniu w Nysie. Nyska młodzież zakasała rękawy i sprzątała tereny nad rzeką, a także nad naszym jeziorem. Powiemy także o liftingu Placu Paderewskiego, ósmej edycji Biegu Nyskiego i rajdzie rowerowym organizowanym w ramach Święta Województwa Opolskiego. Będzie również o szansach na muzyczną karierę. Wielkie sprzątanie trwa. Po raz kolejny nyska młodzież zakasała rękawy i oczyściła kolejne obszary naszego miasta ze śmieci. Nad rzeką sprzątali licealiści z drugich klas Karolinum. Akcję zorganizował Polski Związek Wędkarski w Opolu.
Chcieliśmy troszeczkę posprzątać po naszych mieszkańcach, o może tak. Aby nasza młodzież zobaczyła, że tych śmieci troszeczkę jednak jest, ale i tak jest chyba mniej niż poprzednimi latami. Jest praktycznie cały bus.
Dla licealistów akcja była okazją, by nie tylko posprzątać swoje miasto, ale także spotkać się po dłuższej przerwie i wziąć udział w integracyjnym ognisku. Jak się okazuje, młodzież chętnie uczestniczy w podobnych akcjach. Karolinum organizuje je cyklicznie.
Co roku organizujemy taką akcję, zazwyczaj na wiosnę. W tym roku niestety przez koronawirusa troszkę się opóźniło, ale daliśmy radę. <laughs>
Wydaje mi się, że tak, bo to też jest integracja z całą klasą tak naprawdę, bo nie widzieliśmy się dawno przez te całe zdalne, więc mam nadzieję, że to też zbliżyło nas do siebie.
To jest bardzo fajna forma spędzenia czasu z klasą i naprawdę szczególnie, że możemy też pomóc miastu.
A co wyrzucamy nad rzeką? Stare telewizory, narty, kosiarki, opony i mnóstwo butelek. Śmieci na szczęście jest nieco mniej niż w ubiegłych latach. Niestety nie brakuje ich również nad naszym jeziorem. Po raz kolejny podopieczni Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii sprzątali tereny nad naszym akwenem. Jak mówią przedstawiciele Akwamarina, ich pomoc jest nieoceniona. Po dobrze wykonanej pracy młodzi ludzie odpoczywali, grillowali i pływali na łódkach, oczywiście z nyskim woprem. Lada dzień zostanie oddany do użytku Plac Kopernika, gdzie trwają już ostatnie prace wykończeniowe. Mały lifting przeszedł także Plac Paderewskiego. Warto wybrać się na spacer i zobaczyć.
Przygotowaliśmy nowe nasadzenia na takim pasie wzdłuż ulicy Emilii Gierczak sąsiadującej z Placem Paderewskiego. Te stare nasadzenia, które nie były celowane, zostały zastąpione kompozycją. Drzewa, które się pojawiły w tej chwili, to są platany, które nawiązują do tych platanów posadzonych między Emilią Gierczak a ulicą Bohaterów Warszawy. Dziś one mają przycięte korony, dlatego że w tym roku, zgodnie z zaleceniami producenta, będą się ukorzeniały, tak żeby w przyszłym i w następnych latach miały silne korzenie i duże przyrosty. Dodatkowo pojawiły się tam hortensje i inne rośliny egzotyczne, niemalże egzotyczne, ponieważ te nowe trawy, które są tam pomiędzy tymi hortensjami, będą pięknie się komponowały, szczególnie na jesień.
Coraz bardziej zielono jest także na wyremontowanym przed rokiem placu Jana Pawła II.
W sobotę 5 czerwca startuje 8. bieg Nyski. Tym razem trasa będzie wiodła przez koronę Jeziora Nyskiego. Start od strony Skorochowa, nawrót po minięciu na 5. kilometrze punktu pomiarowego. Tradycyjnie już uczestnicy będą mieć do pokonania 10 kilometrów. Wydarzenie po roku przerwy wraca do kalendarza wydarzeń. Biegacze jednak o nim nie zapomnieli i znów tłumnie wezmą udział w największej tego typu imprezie w naszym regionie. Zabawa z pomysłem. Tak można podsumować Dzień Dziecka w Nyskim Przedszkolu nr 10. Tym razem motywem przewodnim była coraz bardziej popularna sensoplastyka. Dzieci pokonywały tor przeszkód i przechodziły po ścieżce zrobionej z naturalnych składników.
Są to zajęcia, które u nas w przedszkolu już realizowane są w grupach od 2 miesięcy, a teraz zrobiliśmy taką wspólną zabawę na Dzień Dziecka. Nasza placówka nie była zamknięta przez okres covidowy w tym roku, także była zmniejszona liczba dzieci, natomiast placówkę mieliśmy otwartą i jak najbardziej cieszymy się bardzo, że wróciliśmy już do normalności i tak cały czas staramy się w naszej placówce, żeby te dzieci po prostu miały choć trochę tej normalności, która tak naprawdę za drzwiami niejednokrotnie zderzamy się z rzeczywistością, która jest dla nas ciężka, tym bardziej dla dzieci.
Była również znakomita zabawa masami plastycznymi oraz wyrzucanie w górę kolorowych proszków. Do tego pyszna wata cukrowa i słodki poczęstunek. I recepta na udany Dzień Dziecka gotowa. Dzień Dziecka obchodziliśmy co prawda we wtorek, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by wydłużyć świętowanie. Dzień Dziecka przed Halą Nysa będzie trwał w tym roku prawie 2 tygodnie, aż do 13 czerwca. A już dzisiaj kolejne wydarzenie, rozpoczyna się zlot food trucków. Obok hali Nysa będzie można zjeść coś pysznego i świetnie się pobawić.
No, wesołe miasteczko jest rozłożone. Dziś przyjadą food trucki, które mam nadzieję, jak w zeszłym roku, no, będą pieściły nasze podniebienie różnymi smakami. No, a przy okazji dzieci, które mam nadzieję przyjdą licznie z rodzicami, będą miały się gdzie pobawić, bo oprócz wesołego miasteczka chcielibyśmy jeszcze tam rozłożyć takie samojezdne samochodziki, także atrakcji będzie moim zdaniem dużo. No i tylko trzymajmy kciuki, aby była pogoda.
Zlot food trucków potrwa do niedzieli.
Najważniejsze to jest to, żeby miło spędzić czas. Jeżeli już sobie pojemy, to potem chociaż odradzam jeżdżenie na karuzeli, ale przynajmniej, żeby te nasze dzieciaki pojeździły.
W sobotę biegamy, a w niedzielę wsiadamy na rowery. 6 czerwca czeka nas rajd rowerowy organizowany w ramach Święta Województwa Opolskiego. Start wydarzenia o godzinie 10 na Forcie Wodnym. Trasa będzie wiodła przez Białą Nyską, Siestrzechowice, Odmuchów, Wójcice, Głębinów i Skorochów. Meta również będzie na Forcie Wodnym. Więcej informacji znajdziemy na stronie Urzędu Miejskiego. Przesłuchania odbędą się we wszystkich województwach, w tym na Opolszczyźnie. Mowa o drugiej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Wokalnego imienia Stanisława Jopka. W tym tygodniu słynny zespół Mazowsze podał szczegóły konkursu. Nie zabraknie oczywiście atrakcyjnych nagród finansowych, a także możliwości odbycia stażu w legendarnym zespole. Jak mówili finaliści poprzedniej edycji, występ na scenie i dojście do finału przeglądu zmieniły ich życie.
W tym roku oprócz przesłuchań krajowych organizatorzy przewidują również przegląd talentów poza granicami naszego kraju. Warto pokonać tremę i pokazać swój talent wokalny. Czasu na przygotowanie się do prezentacji jest sporo. Przesłuchania w Nysie odbędą się między 24 a 26 października. Nabór na rachmistrzów spisowych został przedłużony do 11 czerwca. Urząd Miejski w Nysie zaprasza do zapisów. Można zgłosić się osobiście, pocztą tradycyjną lub pocztą elektroniczną. Przypomnijmy, że do 30 września trwa Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań 2021. Więcej informacji znajdziemy na stronie nysa.eu.